Lecę jak samolot bez żadnych jaj, to jest ta piosenka. Lecę jak samolot i se kicham. Hej, hej. Hej, lecę jak samolot, nie powstrzymasz mnie, ziom. Lecę jak samolot, nie powstrzymasz mnie, ziom. Lecę jak samolot, w końcu to fajna piosenka jest, ziom. Lecę jak samolot, rozbijam się. Hej, krzyczę pomocy. Hej, nikogo to nie obchodzi, ziomek. Jest to Marvel, to mój pies, trzymam go na smyczy. Oh yeah, oh yeah, on czasami wariuje. Oh yeah, on samolotem ze mną nie poleci nigdzie. Oh yeah, oh yeah, samolot to ta piosenka właśnie. Hej, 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 może i to trwa minutę. Ej, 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 ale w końcu będę musieć kończyć tą piosenkę. Oh yeah, oh yeah, lecę traktorem po farmie. Oh yeah, oh yeah, jak kombinarki se lecę. Oh yeah, oh yeah, samolot to ta piosenka jest. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, lecę tu dalej. Oh yeah, oh yeah, nie powstrzymasz mnie, ziomek. Oh yeah, ale muszę kończyć, nara, hej.